Tym razem jesteśmy na Śląsku. Za moimi plecami, jak widać, bardzo duży budynek. Ogrzewa go kocioł 15 kW SAS BIO Compact. Po niespełna 2 dniach pracy mamy ukończoną instalację. I zapraszam do środka. Zobaczycie, jak to faktycznie wyszło, jak to faktycznie wygląda, jak wygląda ta kotłownia. Wiadrus, bardzo wdzięczny kocioł. Właśnie dzisiaj zakończył swój żywot. A mamy już następcę 15 kW biokompakta. Oczywiście cały rozkręcony, aby ułatwić nam transport do miejsca docelowego. Zasobnik, klapy w miejscu, właśnie w tym miejscu, gdzie Staszek stoi, tam jest wejście pod czopuch. Stanie sobie tu kociołek. Właśnie trwa instalacja sprzęgła hydraulicznego z dwoma obiegami. Kilka niezależnych pionów, czy niezależnych, połączonych w tej chwili na rozdzielaczu. Że tak powiem, parter i piętro złożymy osobno na dwóch zaworach mieszających. Zasilanie pompy ciepła również doprowadzimy, aby w sezonie zimowym ciepła woda była grzana bezpośrednio z kotła. Super?
Bardzo fajnie.
Mogliby się postarać trochę mocniej, czy nie?
Jest okej.
Jest ok?
Jest dobrze.
<laughs>
Starannie.
Tak jest technologia. Tak technologia mówi. A to są słowa pana Dezyderiusza.
Tak się pracuje w firmie Karluk-Hydro, proszę bardzo. Dzień modernizacji za nami. Dzisiaj mamy wygrzewaną instalację. Kocioł 15 kW. Ogrzewa dom dobrze ponad 200 metrów. Oczywiście sprzęgło hydrauliczne dwuobiegowe. Jest kilka pionów, ale wyodrębnione są tak jakby trzy mieszkania. Więc jedno mieszkanie, dwa mieszkania są połączone z jednym sterownikiem. Najwyższe mieszkanie, czyli tak jakby na trzecim piętrze, jest połączone z tym zaworem mieszającym osobno, więc każdy będzie mógł z lokatorów, z mieszkańców panować nad swoją temperaturą. Oczywiście mieli inwestorzy już zainstalowaną pompę ciepła na ciepłą wodę użytkową. Podpięliśmy się pod tą pompę, tak żeby mieli też ogrzewanie zimową porą, ogrzewaną zimową porą wodę, ciepłą wodę użytkową. Oczywiście jest pompa kotłowa. No i tak to wygląda, tak to wyszło. Znajdujemy się obecnie na Śląsku w miejscowości Palowice. Wracamy jutro do domu. Jak ten kocioł został ustawiony? Czy coś faktycznie zostało zmienione? Kocioł praktycznie pracuje na ustawieniach fabrycznych. Delikatnie została dźwignięta tylko temperatura spalin, jak również minimalnie, dosłownie minimalnie o jedną sekundę została skrócona przerwa w podawaniu i to jest wsio. Reszta ustawień to są ustawienia fabryczne, poza oczywiście dwoma zaworami, bo tego w ustawieniach fabrycznych nie ma. Trzeba sobie to wszystko wyregulować zgodnie z zaworami, z siłownikami, jakie są zainstalowane na instalacji. I to tyle. Kocioł nagrzał domek do zadanej temperatury i w tej chwili będzie czekał i czuwał na to, co się wydarzy dalej.